Halo, halo. Postanowiłem nagrać kolejny odcinek naszych przygód z piratami. I to nie tylko dlatego, że się tak wkurzyłem po ostatniej bitwie. Jeszcze było kilka innych powodów. Ale głównym powodem jest to, że moja baza, którą troszkę uzbroiłem, troszkę przygotowałem, okazała się kompletnie bezużyteczna. Strzelała te swoje kilka rakietek, te może 6 rakietek. Nic nie zrobiło to żadnego efektu. Nie była w stanie w ogóle dolecieć do wroga, więc postanowiłem zrobić kompletnie nowy statek od zera, który będzie statkiem taranem. Jego zadaniem będzie się wbić w przeciwnika, tam gdzie ma shielda i tam gdzie ma atomówki, żeby przebić się przez jego shielda i wtedy strzelać, tak jak to było widać ostatnio, że się przebiłem przez shielda i mogłem już strzelać do niego bezpośrednio jakby zza shielda. Więc chciałbym to zrobić taki statek specjalnie do tego, który będzie szybki, zwrotny. I teraz plan jest taki, żeby oprzeć statek na modułach, które są wcześniej przygotowane przez jakiegoś tam youtubera, który też robi filmy, ten D1KMC, jakoś tak, oprzeć na dwóch modułach silnikowych, które będą podstawą napędzania. Tak, te moduły zawierają mnóstwo silników. Nie wiem, jak duży będzie ten statek, ale raczej będzie spory. I jest ten moduł, jeszcze go skopiujemy i wstawimy go ponownie. A to jest paste. Ctrl V, tak? Takie dwa moduły są planowane mniej więcej symetrycznie. Trudno powiedzieć, czy chcemy, żeby one były obok siebie. No jeszcze nie wiem, jaki duży będzie statek, ale to będzie podstawa. Dwa moduły napędowe. A, w ogóle nie jestem w trybie. Okej, nie jestem w trybie edytowania, w trybie blueprintów. I oprócz tego chciałem zrobić 6 deck kanonów. No, przy takim stateczku to te 6 deck kanonów to się wydaje malutkie. No, spróbujmy, może ten statek będzie trochę za duży. Może za mało deck kanonów. Spróbujmy zrobić ich, no właśnie, sporo. Tak, 6 to wcale nie to będzie tak mało. 6, może 7. Zobaczymy. Nie no, 6 powinno starczyć. I oprócz tego gigantyczną przestrzeń armora, tak, to jakieś po prostu niewyobrażalne ilości. A, tutaj nie mogę pędzla użyć? Doesn't support different brush. O, mogę tym zrobić, ok. Więc tego armora chciałem zrobić tak naprawdę sporawo. 10 na 10, nie no, zróbmy 6 na 6, jakiś powiedzmy box. O, zróbmy jakiś box. Taki sporawy, no coś w tym stylu. Tak, na 8 powiedzmy 6. Plus armor boczny. Też zróbmy armor boczny gdzieś co najmniej ze 4 grubości.
Powiedzmy, że coś takiego. No i całą resztę, jakąś tam fabrykę amunicji, trzeba będzie magazyn amunicji, fabrykę, tak. W ogóle plan jest taki, żeby potem te silniki otoczyć całkowicie pancerzem. Jakoś 4, no zróbmy powiedzmy 2 na 2, tak, żeby te silniki były całkowicie otoczone pancerzem. Jakoś tak. I tak wstępnie widzimy, że mój statek będzie już kosztował 10 tysięcy <laughs> stali, tak? Ja mam zgromadzone 14 tysięcy, ale pozostałe rzeczy no na razie jeszcze ich nie zaprojektowałem. Więc na razie taki wstępny plan, dwa duże silniki, które są zamknięte pod pancerzem, więc można ich łatwo, łatwo dotknąć. Plus TT, plus te działka i ewentualnie jakiś point defense. Nie wiem, czy ma sens to, może zrobię jakieś point defense'y i no i taki jest plan mniej więcej. Teraz przystępuję na spokojnie do jego wykończenia.
Statek jest już zaprojektowany wstępnie, zaczął się budować. No będzie to wyglądało taki kwadrat dosyć toporny. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, czy to ma sens. Może za mało uzbrojenia, może coś, może za mało pancerza, może zrobię jeszcze jedną, może potem zrobić jeszcze jedną warstwę. Mamy tutaj w najwęższym, najcieńszym miejscu mam 5 poziomów pancerza, a w najszerszym mam 5 plus 3, 8. No więc jest to tak niezbyt dużo, bym powiedział. Może trzeba jeszcze dorobić jedną warstwę pancerza. Może nie. Trudno powiedzieć. Trzeba by to przetestować. Trochę się boję, że może być go mało.
Ale chodzi też o to, żeby te shieldy wystawały, tak żeby pierwsze atomówki uderzyły w shielda z dala od pancerza, żeby go nie uszkodzić. Taki jest optymistyczny cel i pytanie jeszcze, jaką będzie miał prędkość, jaką będzie manewrować ten statek. Chyba dorobię, jakby co, to dorobię jeszcze silników, żeby miały do tyłu, tak, żeby tych silników głównych, żeby miały największy ciąg wsteczny. Teraz nie mogę zbudować do końca, ponieważ brakuje mi materiałów, a nie mogę materiałów pozbierać, bo nie mam miejsca już. Myślałem, że będą zbierali normalnie, będą zbierali z pola, ale jakoś tego nie chcą robić. Dobra, teraz mamy materiały, mogę zlecić całą budowę już. Oprócz tego, że jest zablokowany. No i teraz będziemy mieli konkretną budowę. No już zaczyna ładnie wyglądać, szczególnie z góry te działa pokładowe, czy nadpokładowe. Trzeba by zrobić małe zmiany. Ten generator przeniosę bardziej do środka. Bo tutaj się troszkę jest ryzykowne miejsce dla niego.
Teraz trzeba przenieść załogę do nowego statku. A jeszcze tego, co nie zrobiłem, to nie zrobiłem hyperdrive'u. Chyba trzeba będzie go dołożyć. Po tym sektorze się bardzo niewygodnie lata. Dobra, czas go przetestować. Zobaczmy, jaką ma prędkość, czy w ogóle. No jest tragedia. 42 prędkości. To się na nic nie zda coś takiego. Potrzebuję mieć co najmniej, nie wiem, 60, 80. To wracamy na deski kreślarskie. Czas na kolejną próbę. Dodałem 4 huge thrustery. Powinno to zwiększyć jego siłę kilkukrotnie, jego siłę ciągu. Zobaczmy wyniki. No, jest słabo. 57 to nie poraża. Teraz trochę statek odelżyłem. To dużo nie zmieni, ale może parę kilo będzie lżejszy. Będziemy mieli 60, mamy 64. No powiedzmy. Może czy trochę trzeba go odelżyć? Czy jest akceptowalnie? No nie do końca. Właśnie, zmienimy nazwę statku. Będzie się nazywał Taran. Prosto, tylko nie Marek, proszę, tylko nie Marek, Taran.
Redukcja wagi daje niezłe efekty. Za każdym razem 1, 2, teraz mam przekrąg 1,8. Być może taką prędkość uznam za wystarczającą. Jest bardzo manewrowy, to akurat jest super. Widać, że od razu się kręci. Natychmiast świetnie reaguje na gaz, można powiedzieć. Dobra, to chyba było na tyle w tym odcinku. Chciałem tylko ten statek zaprojektować, następnym możemy go przetestować, spróbować, czy on jakikolwiek ma sens, czy nie jest za słaby pancerz. Ewentualnie go przyspieszyć jeszcze. Są jeszcze pewne możliwości niewielkie. Mogę jeszcze część silników zmienić na te huge, tracąc dynamiczność i przyspieszenie, ale dzięki temu zyskuję prędkość maksymalną. No, trzeba zobaczyć, czy statki współczesne na levelu 16, 15, czy są takie szybkie jak małe stateczki. No nie sądzę, żeby miały aż tyle. Praktycznie pół tego statku to są silniki, więc dziwne, żeby ktoś był szybszy. No ale zobaczymy, spróbujemy. No to trzymajcie się, fajnie, że byliście. Na razie. Pamiętajcie, suby i komentarze. O, to najważniejsze. Dzięki, cześć, na razie.